A więc witam wszystkich z tej strony Ticzerek 12 i zagramy sobie ponownie w Far Cry 2, odcinek chyba 17 z tego co pamiętam. I od razu uprzedzam, że w odcinku będziecie mogli słyszeć taki szum, nie wiem czy to słychać, ale mam włączony wiatrak, ponieważ to już jest kres moich możliwości, jakich mogę wytrzymać w tym pokoju. I dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie leki, sobie zdobędziemy od naszego księdza. Nie, to nie, nie, tutaj? Tutaj? Tak, tutaj. Fu, jakiego księdza? Ksiądz już sobie uciekł. Od naszego lekarza.
Your symptoms are back, are they? I'm sorry, the medicine didn't come in.
No oczywiście, że I'm sorry, no tak.
You'll have to go to the hardware store northwest of Taimu Command.
Klasycznie.
Check your map. It's easy to find. I have an associate there who will help you.
Dawaj mi tą mapę.
I ask only that you help us. I have letters of transit that must reach the militia Approach with caution and good luck.
Oczywiście rak z przerzutami napięty. Good luck, dzięki. Dobra, i tak. Pamiętam, że miałem taki okres w Far Cry'u, grałem pierwszy raz na Xboxie jak grałem na Xboxie 360, to pamiętam, że właśnie chyba w tym momencie gry miałem taki problem, że zacząłem chyba misję inną i nie miałem leków. I musiałem cofnąć do takiego save'a, gdzie musiałem te leki zdobyć, bo cały czas umierałem. I to nie było śmieszne, naprawdę, bo później jeszcze chyba musiałem jeszcze chyba raz cofnąć save'a, bo wtedy jeszcze w ogóle umierałem, jakby to powiedzieć, w czasie misji. No i źle pojechałem. W czasie misji właśnie po te leki, więc musiałem jeszcze raz cofnąć save'a, nie? Jakby tragedia, więc dlatego wolę się ubezpieczać i mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie, bo się załamił. Dobra, dawajcie, chodź, chodź, chodź tutaj. Ile oni strzału przyjmują? Kurde, już? Dziękuję. Na szczęście żadna broń mi się nie zacięła. Dobra, gdzie to trzeba iść? Sobie wezmę to. O, i teraz dopiero będzie działać, dobra. No właśnie. Jak mi teraz powiesz, że leki są gdzie indziej.
Most impressive. You've brought the passports. This is great news. Go see the family in back. They'll be very happy to meet you.
Yes, come. I knew you'd come to save us. We have all the pills you need. You have our travel papers? We have given each other life. I promise to make our lives worthy of.
Ale nie macha.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za leki, mi się bardzo przydadzą. I dobra, słuchajcie. Kończyć oczywiście jeszcze nie będziemy, ale ja bym, proszę was, przejechał się do sklepu, ponieważ nasze wyposażenie jest dosyć takie, jakby to ładnie powiedzieć, standardowe, a my jesteśmy już na dosyć, no musimy sobie powiedzieć, jesteśmy dość na późnym etapie gry, więc wziąłbym wyposażenie dosyć niestandardowe. Już takie na wyższym poziomie bym nawet powiedział. Więc jedziemy po nie w tym momencie. Wiecie co, ja bym zaopatrzył się właśnie takie ciche bronie, typu właśnie MP5 z tłumikiem. Tu są... A mogę sobie nawet te ulepszać. O, to ciekawe, nawet nie wiedziałem. Ale dobra, tego chyba nie będziemy ulepszyć, chociaż PKM to bym dał, też bym dał. To, ponieważ mamy bardzo dużo diamentów. Dalej. A i to wszystko, tak? A ja bym sobie wszystko kupił. Stać mnie. O. To mogę? Chyba nie mogę, dobra. Zróbmy checkouta. Tak, to wszystko kupujemy. I checkout. No i dobrze, podoba mi się to, podoba mi się to.
Look who has returned, and just in time to talk treaty.
Więc wejdźmy sobie tutaj do tego magazynu, nie wiem. Tak to powiedzmy, że nazwę. Tak, mamy nasz MP5. Mamy USPK naszego. I PKM-a. O tak. Zaopatrzmy się w amunicję oczywiście. Mołotowa. Granaty mamy pełne. No i dobra. Lecimy po kolejną misję. O, rzeczywiście PKM teraz ma 400 amunicji w sobie, kurde. Fajnie, fajnie.
The first signal.
Witam ponownie. Ojej, ja pierdzie, jak się wystraszyłem. Oj, on znowu zniszczy te kartki swoje.
I've been in contact with Mbatue. We have decided it's time to bring an end to this conflict. The people are troubled, too much unrest. It has to end. Here, I want you to take this to Mbatue. He is at the Seko Brewery. Tell him I accept his terms. Go on, take it. In exchange, he will give you a diamond attaché case. Bring it here, and then we will know we have a good faith arrangement.
Best watch your back, mate. Times are changing.
No i znowu będziemy tu ścigani.
See him out.
40 diamentów. Ja pierdzielę. Dostałem. Chociaż kurde mam dobre wyposażenie. Raczej dobre, jeszcze jego nie testowałem. Ale dobra, gdzie musimy jechać? To jest dla mnie najważniejsze. Okej, tam. Nie lubię tam jechać, ponieważ trzeba przez wodę, ale dobra. No to musimy dostarczyć coś i skolekcjonować diamenty, czyli wziąć. No i dobra, słuchajcie, czyli tam się... Teraz tak, zapiszmy.
A second. Come here, I have to talk to you.
Czekam.
Don't believe what they are telling you about the ceasefire. It's a death sentence for guys like you and me. Listen, do what they are asking you to do. Pick up the diamonds, but once you got them, bring them to the airfield. We'll be there waiting. We've arranged for a pilot to exfil us out of here, but he won't do shit unless we pay him, which we will, with the diamonds.
Chłop teraz mówił chyba o misji alternatywnej, żeby położył mi diamenty chyba gdzie indziej, z tego co mi się zdaje. Ale no dobra, zobaczmy. Teraz przeżyjmy, bo nie będzie łatwo. W tą stronę, nie? No powiedzmy, że tak. Ale jest noc, to trochę dla nas lepiej. Oj! Jeju, nie jest lepiej, żartowałem. Szybko tutaj i lecimy. Debil. O kurde, pierwszy raz widzę coś takiego. Quietus. Great fast food. 99 centów. Kurde, taki burger za 99 centów. Jeszcze w Afryce? Wow. Chociaż kurde, w Afryce z tego co słyszałem, to kola jest tańsza od wody, więc można się tego spodziewać, że będzie tam taniej. O, weźmy sobie ten wóz.
Ja pierdzielę, ale nie fort. Ale tu rozpierdziel jest, dobra. Lecimy przed siebie, bo już jesteśmy blisko punktu. Na chwilę będę musiał zrobić krótkie cięcie, ponieważ będę musiał włączyć piekarnik. O kurde, tu się pali. Ale ktoś tu jest? Czy jest tu pusto? Nie żyją. Dobra, a więc musimy użyć naszych cichych broni. To ja, dobra. Ktoś tu jest? On nie żyje. I tu są diamenty.
Make a move.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie.
It's you. If you're here to ceasefire, you're too late.
To on ich wszystkich zabił. Ale Sigma.
A peace agreement? What a joke. A comedy act. You think these men wanted peace? They wanted privacy is what they wanted. They wanted the world to stop paying attention to them so they could go on with their raping and pillaging. In peace, you see. It's gonna stop. I'm gonna stop them, and they'll know. They'll be cursing my name when their blood comes spurting out of their necks. And you're not gonna stop me. You think I don't know you, what you're about, what you came here to do? Wake up. I used to be you. They're gonna think you did this, a dirty mercenary who'll do anything for a payout. That's good. It means the war will start all over again. The real bloodletting has begun. We're gonna cure these men of their disease, you and I. We're gonna pull it right out of their veins. What do you got there? Diamonds?
Oho. I się zaczęło. I się zaczęło. Ajajajaj. Dobra, gdzie ja jestem? W więzieniu jakimś? W piwnicy? Więzienie.
Good. You look like garbage. I tried to warn you, didn't I? About those warlords. And where the fuck were you with the diamonds? The pirate left us behind. I told you he would if we couldn't pay him. Then the soldiers showed up, took us all in. I don't know if any of the other guys made it. Factions are blaming the assassination on us. They're saying all the foreigners are to blame and they have to get rid of us for the good of the country. You dog. You disgusting piece of shit.
Ile robali, kurde. Szkoda, że nie mogę widzieć, tylko słyszę, co tam się dzieje.
Oho. Dostał w pierdzieli. Zanieśli go. Ciekawe, czy na mnie też przyjdzie pora. A w ogóle jakie mam zadanie? Escape the prison. Musimy uciec z tego więzienia, dobra. O, proszę bardzo, widzę w sumie, że to takie te. Ale dobra, słuchajcie. Uciekniemy z więzienia w następnym odcinku. Tak, w następnym odcinku, więc słuchajcie, jeśli wam się spodobało, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się, cześć. Do następnego. Nic, ja muszę jechać do Poleki dla mnie, bo jestem upośledzony psychicznie.